Cześć, nazywam się Ania Andrysiak, pomagam liderom odzyskać energię i spokojną głowę. Jestem autorką programu Psychologia Lidera. Z czym Ci się kojarzy psychologia? Z terapią, diagnozą, testami, a może z zaburzeniami? Jeśli tak, to wszystkie te skojarzenia są trafne, ale niestety mogą zniechęcić Cię do wykorzystania psychologii w biznesie. W biznesie? Otóż zanim zaczniemy generować zyski i osiągać wyniki, na pierwszy plan wysuwa się człowiek. Człowiek, który tą firmę tworzy, ma wizję, ma plany, ma cele. Mamy również człowieka, który w tej firmie jest zatrudniony i ma do wykonania określone zadania, przed którym stawia się również konkretne oczekiwania. Mamy też ludzi, którzy mają współpracować w zespole, sprawnie się komunikować, reagować na zmiany, być odpowiedzialnymi i zaangażowanymi. Mamy ludzi w warunkach biznesowych. Zanim jednak firma zobaczy liczby, wszyscy ci ludzie chcą odnaleźć się w pracy. Chcą zaufać liderowi i czuć się bezpiecznie. Chcą wierzyć, że lider wie, co robi i mogą za nim podążać. Potrzebują też jasnych i klarownych decyzji, chcą lidera, który będzie wspierał ich działania i dawał możliwość rozwoju w zgodzie z ich potencjałem. To ty, liderze, działasz w oparciu o zaufanie, współpracę i zrozumienie przy jednoczesnym zadbaniu o wydajność i efektywność. To ty masz na co dzień do czynienia z różnymi postawami, emocjami, zachowaniami pracowników, z większą i mniejszą energią do pracy. I tutaj przyda Ci się psychologia. Dlaczego? Bo pozwoli Ci zrozumieć kilka ważnych zagadnień. Że każdy człowiek, chociaż jest inny, komunikuje podobne aspekty. Że każdy człowiek chce być zauważony i wysłuchany. Że każdy człowiek posiada szereg uniwersalnych potrzeb i że za każdym zachowaniem człowieka stoi chęć zrealizowania ważnej dla niego potrzeby. Za krytyką, zarzutami czy też obwinianiem często stoją z kolei niespełnione potrzeby Twoich pracowników. Każdy człowiek wchodzi też do firmy z pakietem wzorców, przekonań i schematów myślenia, z tak zwanym skryptem życiowym, co przekłada się na określony pakiet zachowań. Każdy człowiek też nadaje własne znaczenie temu, co usłyszy, stąd kluczowa staje się komunikacja.
Kiedy sięgasz po wiedzę psychologiczną, masz szansę na zrozumienie procesów zachodzących w Twojej firmie. Zobaczenia swoich pracowników z ich potrzebami, wartościami, emocjami i adekwatne reagowanie na nie. Kiedy otwierasz się na psychologię, lepiej rozumiesz siebie, własne ograniczenia, zasoby, lepiej rozumiesz ludzi, ich styl pracy, interakcje, funkcjonowanie i mechanizmy, które nimi rządzą. To z kolei przekłada się na umiejętne prowadzenie zespołu i osiąganie celów. Poznając siebie i swoich ludzi, rzadziej dokonasz błędnej oceny. Rzadziej też podejmiesz błędne decyzje i uważniej będziesz patrzył na to, co się dzieje w Twoim zespole. Częściej od chaotycznej reakcji poddasz się refleksji i wyciągając odpowiednie wnioski poprawisz efektywność. Podsumowując, lepiej zrozumiesz ludzkie zachowania, emocje, wartości i przekonania. Zobaczysz i nauczysz się adekwatnie reagować na potrzeby ludzi. Skuteczniej zaczniesz się komunikować i radzić z trudnościami. W rezultacie osiągniesz lepsze wyniki, odzyskasz energię i spokojną głowę. Psychologia pozwoli Ci zobaczyć człowieka w człowieku, zarządzać od ludzkiej strony i budować efektywny, współpracujący zespół realizujący cele. A czy nie o to właśnie chodzi w biznesie? Pozdrawiam. Twój coach.